Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj przypomnieć książkę, o której dawno nie mówiliśmy, czyli Mit Draculi Gabriela Ronaya. Druk stary, bo znaczy druk nowy, ale tekst stary z 1972 roku, który w zasadzie może być uznany za proroctwo, dlatego że Gabriel Ronay doszukuje się zachowań wampirycznych i propagandy wampirycznej w miejscach, gdzie my się ich nie doszukujemy, to znaczy na styku kultur. I zaczyna swoją opowieść od antycznych mitów związanych z wampirami, strzygami, lamiami i innymi stworami wymyślanymi przez starożytnych Greków, ale kulminacyjny moment to jest początek XVIII wieku, kiedy z Bałkanów i z Węgier zostają, znaczy z Węgier, nie z Bałkanów, zostają wyrzuceni Turcy. Dawna stolica Węgier, Buda, zostaje odbita z rąk tureckich i rozpoczyna się wielki ambaras polegający na tym, że Niemcy i Węgrzy popierający Niemców próbują na nowo cywilizować i podporządkowywać Europie to, co przez kilkaset lat należało do sułtana i poddawane było bardzo brutalnej, ale też średnio asymilacyjnej polityce tureckiej. Powszechne niezrozumienie, gwałtowność tych zmian spowodowały, że doszło do rozmaitych nieporozumień, łagodnie rzecz ujmując, i przedziwnych konstrukcji propagandowych, którymi posługiwano się, żeby te okoliczności, te nowe czasy jakoś opisać. Tam właśnie w Siedmiogrodzie na Wołoszczyźnie w XVIII wieku zrodziły się nowoczesne wampiry, ale sam Dracula, jak wiemy, żył w XV wieku, był lennikiem króla Węgier Macieja Korwina i był ofiarą propagandy, jak mi się wydaje, i niejednoznacznie, ale dość wyraźnie wskazuje to także Gabriel Ronay. Ja, proszę Państwa, przeczytam jeden z rozdziałów, żeby Państwo wiedzieli, jak to jest napisane, jak to jest przetłumaczone i jak to jest ciekawe. I mam nadzieję, że to Państwa zainteresuje. Fascynacja renesansowej Europy postacią wołoskiego watażki. Okrucieństwa wojewody Drakuli poruszały i fascynowały renesansową Europę, stając się legendą jeszcze za jego życia. Kroniki sąsiadujących z Węgrami Niemiec notowały jego nieopisane okrucieństwa z oczywistym zamiarem oskarżenia Drakuli w oczach europejskiej opinii publicznej.
To prawie jak dzisiaj Jarosław Kaczyński, proszę Państwa, też jest oskarżany o wszystkie najgorsze rzeczy, z faszyzmem włącznie. Annały jego własnego kraju opisywały, jak zabijał tysiące szlachetnie urodzonych, którzy sprzeciwiali się jego absolutnej władzy, oraz jak niszczył gospodarstwa swoich chłopów polityką spalonej ziemi, którą prowadził podczas licznych kampanii wojennych. Kroniki jego nie wspominały jednak, że przerażające kary wymierzane feudalnym baronom, bojarom, miały na celu powstrzymanie ich nadużyć i wzmocnienie władzy centralnej. Nie podkreślały również, że teoretycznie prowadził zaskakująco oświeconą politykę wobec mas chłopskich, obiecując, że nikt nie będzie biedny, ale wszyscy będą bogaci. Dopiero w kronikach krajów bardziej odległych, jak Bizancjum, wychwalano kampanię Vlada przeciwko Turkom. Bizantyjski kronikarz Leonik Kalkokondiles określał go w roku 1463 jako bohatera chrześcijaństwa po pokonaniu Muhammada II nad Dunajem 2 lata wcześniej. Wojewoda Dracula stracił względy Macieja Korwina, króla Węgier, najpotężniejszego monarchy w Europie Środkowej w XV wieku z powodu intryg saskich kupców z Siedmiogrodu, których rozwścieczył, ograniczając ich handlowe monopole i przywileje gospodarcze na Wołoszczyźnie. Sasi, którzy utrzymywali bliskie relacje z innymi niemieckojęzycznymi krajami Europy Zachodniej, ujawnili, w cudzysłowie, rzezie dokonywane przez Drakulę i zbrodnie wojenne, w cudzysłowie, w Siedmiogrodzie, w newsletterach publikowanych na Zachodzie. No właśnie, to jest, zrobiliśmy tak, że pewne nowoczesne wtręty z języka angielskiego zostawiliśmy, żeby to było bardziej podobne do rozmaitych zabiegów współczesnych propagandowych, z którymi cały czas mamy do czynienia. Czyny Drakuli, które sprawiały, że włosy jeżyły się na głowie, stały się jednym z głównych tematów newsletterów, będących prekursorami współczesnych gazet. Opisy wielu strasznych i przerażających czynów potwora Drakuli Wajdy wywoływały prawdziwą sensację. Chociaż w pierwszych dekadach po wynalezieniu druku przez Gutenberga drukarze uważali publikację literatury religijnej i teologicznej za główne zadanie swojego rzemiosła, pierwsze artykuły będące wyłącznie nośnikami informacji pojawiły się w tamtym czasie w Augsburgu i w Wenecji. Była to istotna zmiana w okresie, gdy wieści były przekazywane głównie ustnie oraz gdy potrzebowały wielu miesięcy, aby dotrzeć do odległych obszarów wiejskich. Nie określano wyraźnie, jakie informacje zasługiwały na publikację, natomiast uwięzienie okrutnego wojewody Drakuli zdecydowanie uzasadniło publikację tekstów o nim, w tym artykułu z roku 1462. Historia Drakuli ponownie stała się przedmiotem zainteresowania w roku 1476, gdy z przyczyn politycznych Maciej Korwin postanowił go uwolnić i przywrócić choć na krótko na tron Wołoszczyzny.
Najwcześniejsze spośród ocalałych wznowień newsletterów o Drakuli po jego przywróceniu na tron w 1476 pochodzą z roku 1485, a z analizy kroju pisma wynika, że został wydrukowany na prasach Bartolomeusa Gotana w Lubece. Publikacja newsletterów o Drakuli w tym odległym północno-niemieckim mieście zamiast w Augsburgu, pierwszym centrum prasowym, czy w Lipsku, węzłowym punkcie szlaków handlowych wiodącym do południowo-wschodniej Europy, już wtedy słynącym z drukarń i rynku książek, ujawnia pierwsze świadome użycie gazet w celu wpływania na europejską opinię publiczną. W roku 1485, roku publikacji w Lubece, król Maciej Korwin zajął Wiedeń i stał się naprawdę potężnym monarchą. Nagle znalazłszy się w centrum zainteresowania, potrzebował dobrego europejskiego przekazu prasowego. Udało się to osiągnąć, nadając dobrze znanej historii o Drakuli nowy wymiar, budząc zainteresowanie czytelników osobą króla i jego poczynaniami. Z pewnością tak było, jeśli papież Pius II uważał za wartościowe opisanie aresztowania Drakuli w 1462 roku. Opis uwolnienia tego potwora w ludzkiej skórze musiał wzbudzić publiczne zainteresowanie. Pożądany efekt public relation osiągnięto dzięki nowemu politycznemu sprofilowaniu nagłówków i sprytnemu dopiskowi. Podczas gdy oryginalny newsletter, dwie identyczne kopie odnalezione w klasztorze Sankt Gallen i w Lambach, opisywał okrucieństwa popełnione przez wojewodę Drakulę przed jego aresztowaniem w roku 1462, arkusz informacyjny z 1485 roku z drukarni Gotana miał nowy nagłówek podkreślający, że jego grabieże nie ograniczały się tylko do Wołoszczyzny, ale dotknęły także cywilizowane Węgry. A brzmiał on tak: o dzikim tyranie zwanym Dracule Wajda, który 1456 lat po narodzeniu Pana naszego Jezusa Chrystusa dokonał wielu straszliwych i nadzwyczajnych czynów na Wołoszczyźnie i na Węgrzech. Nowy dopisek zdradza wszystko, ogłaszając łagodnie, że w długiej niewoli w węgierskim zamku Buda Dracula wykazał prawdziwą skruchę, przyjął prawdziwą wiarę chrześcijańską i po swoim powrocie do królestwa z łaski węgierskiego króla uczynił wiele dobrych uczynków. Jednoznacznie sugerowano, że węgierski król, który zdołał nawrócić wołoskiego potwora na katolicyzm i wykazał prawdziwą chrześcijańską wielkoduszność, przywracając go na tron, musiał być pobożnym i świętym władcą. Ponieważ z wyjątkiem tych dwóch tendencyjnych zmian lubecki newsletter jest identyczny z oryginalnym, można przypuszczać, że historia o Drakuli była uważana za wystarczająco nośną, by przyczynić się do sukcesu propagandowego króla Macieja. Wybór drukarza Gotana do tego zadania przez samego króla Macieja Korwina można tłumaczyć jego zdolnością do przetłumaczenia oryginalnej historii o Drakuli na środkowo-dolnoniemiecki i wydrukowania jej w Lubece dla czytelników potężnych miast hanzeatyckich.
Istnieją dalsze dowody na to, że w tym kluczowym etapie realizowania swoich środkowoeuropejskich ambicji Maciej Korwin sprytnie wykorzystał drukarnię, aby zdobyć wpływowych przyjaciół i zyskać popularność wśród opinii publicznej. Wyprzedzając bardzo swoich współczesnych w rozumieniu potęgi prasy, poinformował świat za pomocą gazety wydrukowanej w Lipsku w 1483 roku o swojej kampanii przeciwko Turkom, którzy dręczyli chrześcijańską Karyntię w tamtym czasie. Jego obrona chrześcijaństwa dodawała mu tyle sympatii i popularności, że mógł całkowicie przysłonić przygotowania do nadchodzącej kampanii przeciwko Habsburgom. Natomiast w 1485 roku, gdy Maciej Korwin zajmował Wiedeń, podżegające ulotki nawołujące do buntu przeciwko Fryderykowi III zalewały monarchię Habsburgów. Drukowano je w Strasburgu na polecenie węgierskiego króla, co zmusiło cesarza do zarządzenia ich konfiskaty. Ogromne zainteresowanie czynami Drakuli w Europie nie osłabło wraz ze śmiercią króla Węgier. Drukarnie, które powstały w całej zachodniej i centralnej Europie, zmieniły samą naturę przekazu, a drukarze i autorzy broszur polemicznych nie byli w stanie wydawać wystarczająco szybko swoich inkunabułów na temat Drakuli. Podejmując wysiłek, aby utrzymać zainteresowanie czytelników, drukarze szybko wyszli poza styl, który szokował i wzburzał, i zaczęli nadawać swoim opowieściom charakter literacki. Użycie wówczas powszechnego stylu anegdotycznego znacznie przyczyniło się do poszerzenia zakresu opowieści o Drakuli wraz z listami Kolumba o odkryciu Nowego Świata i włoskimi kampaniami francuskiego króla. Okrutne zbrodnie Drakuli stały się ulubionym materiałem czytelniczym w Europie. To odwrotnie, proszę Państwa, niż dzisiaj, bo dzisiaj od formatów literackich przechodzimy do formatów sensacyjnych, czyli do tweetów, które były obecne już wtedy, tylko że były drukowane, a nie emitowane w sieci. To jest droga odwrotna, więc ja nie wróżę temu postępowaniu sukcesu i mam nadzieję, że zawrócimy z powrotem na tę właściwą drogę. Dlatego też zajmuję się wydawaniem książek, a nie li tylko siedzeniem przy monitorze komputera. Równolegle z relatywnie tanimi arkuszami informacyjnymi ustna tradycja legend o Drakuli zaczęła się już trwale kształtować jeszcze za życia wołoskiego tyrana. Południowo-słowiańskie ludy Bałkanów uwieczniły jego bohaterską obronę chrześcijaństwa w pieśniach o Sekula Drakulowicz, łącząc Vlada Drakulę i serbskiego Sekula Bana w jedno nadludzkie istnienie. Wędrowni pieśniarze, którzy zabawiali przy stołach ludzi potężnych i wpływowych, włączyli do swojego repertuaru piosenek, plotek dworskich i bieżących wydarzeń okrucieństwa wojewody Drakuli. Ich publiczność, podobnie jak współcześni miłośnicy horrorów, uwielbiała nienawidzić Wołocha i chłonęła szczegóły jego przerażających czynów. Mikael Beheim, wędrowny trubadur, który śpiewał na dworach węgierskiego i czeskiego króla oraz Wiener Neustadt na dworze cesarza Fryderyka Austriackiego, opisał w formie rymowanej okrucieństwo i przewinienia Drakuli w wierszu mającym ponad 1000 linijek.
Był szalenie popularny, ponieważ jego piosenki i recytacje prozą bieżących wydarzeń posiadały świeżość i bezpośredniość współczesnego stylu zawodowych reporterów. Manuskrypt wierszy odkryty w archiwach Uniwersytetu w Heidelbergu pod koniec ubiegłego wieku ujawnił wielką staranność, jaką poświęcał na sprawdzenie wiarygodności bieżących wiadomości, które włączył do swego repertuaru. Źródłem jego opowieści o wojewodzie Drakuli był mnich o imieniu Jakub, który uciekł z Wołoszczyzny do klasztoru w Wiener Neustadt, gdy Dracula zwrócił się przeciwko nawracającym lud katolickim mnichom. I tu mamy fragment wiersza. Ja, Michał Beheim, osobiście odwiedziłem tego mnicha, który opowiedział mi wiele o przerażających czynach popełnianych przez Trakelwajda. Część z nich ujęta została przeze mnie w wierszu. Beheim, który przybył na dwór Fryderyka III w 1462 roku, w roku aresztowania przez węgierskiego króla wojewody Drakuli, uwzględnił w swoim wierszu plotki obecne na dworze cesarskim o okrucieństwach wołoskiego watażki. Opowiada on w zasadzie tę samą historię co manuskrypty z Sankt Gallen i Lambach, chociaż każdy z nich opisany jest w innym niemieckim dialekcie, co wskazuje, że mnich Jakub był ich wspólnym źródłem. Zgodnie ze średniowieczną tradycją zbierania informacji w klasztorach, aby rozpowszechniać relacje naocznego świadka, jakim był mnich Jakub, zakonnicy z Wiener Neustadt zapisywali, kopiowali i kopiowali historię terroru Drakuli. Fakt, że trubadur osobiście rozmawiał z uchodźcą mnichem, wyjaśnia, dlaczego jego opowieść jest bardziej szczegółowa niż manuskrypty klasztorne i cechuje bezpośredniość oraz autentyczność pierwszej relacji. Po opisaniu wszystkich tortur, masowych mordów i innych przewinień Drakuli w przerażających szczegółach Beheim wywołał dreszcz strachów u swojej publiczności, ostrzegając słuchaczy, że wołoski władca również ich nie oszczędzi. Nikt nie mógł być bezpieczny, gdy ten największy ze wszystkich despotów, o jakich kiedykolwiek słyszano na ziemi, był na wolności. Jego ofiary obejmowały, jak już wam zasugerowałem, wszelkiego rodzaju ludzi: chrześcijan, Słowian, Wołochów, Żydów, pogan oraz Cyganów. Czytając te listy okrucieństw, jakimi trubadur obsypywał swoją szlachetną i szlachetnie urodzoną publiczność, można lepiej zrozumieć nie tylko charakter rozrywki na cywilizowanych dworach Europy Środkowej w ostatnich latach średniowiecza, ale także źródła fascynacji słuchaczy władcą, który ośmielił się dać wolną rękę instynktom. Beheim sam nie pozostawiał wątpliwości swoim słuchaczom, że Dracula nie tylko był rodzajem horla, przedstawicielem ciemnej strony ludzkiej natury, ale również szalonym psychopatą. W jego portrecie wołoskiego władcy zawarta była ocena moralna człowieka, który cieszył się i czerpał przyjemność z widoku płynącej ludzkiej krwi. Historia Drakuli odniosła tak duży sukces, że oprócz wspomnianych edycji w samym tylko niemieckim języku ukazało się jeszcze 5 innych wydań w ostatniej dekadzie XV wieku. Dracula stał się tematem rozmów w całej Europie Środkowej. Wiodący drukarze tamtego czasu, szukający finansowo opłacalnych historii świeckich, drukowali więcej kopii opowieści o Drakuli niż Biblii.
Hans Sperer wydrukował ją w Bambergu w 1491 roku. Peter Wagner w Norymberdze w 1488. Christopher Schneider w Augsburgu w 1494, Ambrosius Huber w Norymberdze w 1499, a Matthias Hupfuf w Strasburgu rok później. Lista staje się jeszcze bardziej imponująca, jeśli spojrzeć na nią przez nieco dłuższy okres. Broszury zawierające szczegółowy opis okrucieństw Drakuli były drukowane w Norymberdze w latach 1488, 1499, 1515 i 1521. W Augsburgu w 1492, w 1520 i 1530, w Bambergu w 1491 i w Strasburgu w 1500. Istniały także edycje węgierskie, sasko-siedmiogrodzkie, a Jan z Puchowa przetłumaczył je na czeski i opublikował w Pradze w 1554. Do Wielkiej Brytanii dotarły one w 1558, gdy Richard Eden przetłumaczył na angielski słynną kosmografię Sebastiana Münstera, która zawiera szczególne wspomnienie o Drakuli. Inne wydanie, które ukazało się w Londynie w 1574 roku pod tytułem Krótka kolekcja dziwnych rzeczy, godnych zapamiętania, zebranych z kosmografii Sebastiana Münstera, mogło stać się obiektem zainteresowania Brama Stokera w Bibliotece Muzeum Brytyjskiego. Kilka dziesięcioleci po śmierci wołoskiego tyrana i zaniknięciu wszystkich kwestii politycznych bezpośrednio z nim związanych lub stworzonych przez niego, ciekawość zwrócona ku jego fantastycznym okrucieństwom wcale nie malała. W epoce, gdy czyny Cezara Borgii, Ryszarda III i Iwana Groźnego były powszechnie znane, było to wyraźnym znakiem, jaką przyciągająca i silna była legenda o Drakuli dla renesansowej Europy. Żarliwość, z jaką czytano i rozmawiano o okrucieństwach wojewody Drakuli w XV wieku, może być wyjaśniona tylko za pomocą fascynacji, jaką niezwykły horror może wywierać na zwykłych ludzi. Istniało jednak kilka czynników, które pomogły utrzymać wysoki poziom ogólnego zainteresowania czynami wołoskiego tyrana. Ponad pół wieku po śmierci wojewody Drakuli jego okrucieństwa i sposób postępowania z bojarami były świadomie wykorzystywane w Rosji dla celów politycznych. Historia o Drakuli została sprowadzona do nowo zjednoczonego państwa rosyjskiego przez Fiodora Kuricyna, moskiewskiego wysłannika na dwór króla Macieja Korwina Węgierskiego około 1490 roku. W latach 1530-1540 była ona jedną z podstaw do uzasadnienia autokratycznych rządów Iwana Groźnego. Bardzo szybko rozprzestrzeniło się w Rosji około 22 wersji tej historii, zatytułowanych Słowo o multańską wojewodzie Drakulie. W zachodniej Europie polityka ingerowała bezpośrednio w treść legendy o Drakuli, ale pojawienie się absolutystycznych tyranów walczących o władzę ze swoimi potężnymi baronami na pewno przyczyniło się do utrzymania Zainteresowania władcą takim jak Dracula, który rozprawił się ze swoimi bojarami. Mit Draculi przetrwał zarówno tych tyranów, jak i baronów i znalazł również życzliwą publiczność w późniejszych, bardziej oświeconych czasach. Proszę Państwa, bardzo szerokie spektrum zjawiska tutaj mamy opisane, jak widzimy, i jest to napisane językiem nowoczesnym, bez obaw, że jest to droga błędna, bo czasy i sensacje były dokładnie takie same i narzędzia budzenia tych sensacji, ożywiania ich były takie same jak współcześnie. Szczerze Państwu polecam tę książkę, Mit Draculi Gabriel Ronay. Jeszcze trochę nam zostało, a na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.